Cześć, dzień dobry, dzień dobry. My właśnie wróciłyśmy z Biedronki, trzeba było jechać po parę drobiazgów. I teraz tak, biorę się za przygotowanie przekąsek dla dziewczyn, bo wygoniłam je na górę. Sama chcę ogarnąć rzeczy przy laptopie, więc wiecie, myślę, że zabawa w ich własnym pokoju nie wyjdzie im na złe, tylko na dobre. W ogóle pogoda lekko się zmieniła. Nie powiem, że się popsuła, bo jak dla mnie się zmieniła i teraz pozwala na taki, wiecie, oddech. Wczoraj w ogóle w nocy tak lało, że budziłam się co chwilę, naprawdę, bo to było takie łupanie tego deszczu o wszystko, że no budziłam się naprawdę i rano musiałam jeszcze dodrzemać swoje, bo nie byłabym w stanie funkcjonować, naprawdę. A więc teraz tak, szykuję im krakersy, borówki, żelki do miseczek i mówię sama, siadam do kawki i ogarniam nieco małe zaległości. Dzisiaj jest dzień nadrabiania zaległości, pranie już wstawione, z pościelą zaraz wstawiam ręczniki, bo przez to, że mamy plażowy tryb życia ostatnio, to po prostu te ręczniki mega szybko, wiecie, się tak co, brudzą. I co? Wychodzą braki, ale o brakach to tam później, bo to wiecie, nic takiego jakiegoś ważnego. Ważną rzeczą są te borówki i przekąski. My jeszcze w ogóle dzisiaj po Biedronce podeszłyśmy do tak zwanego zieleniaka i zobaczcie, co kupiłam. Słodecznik, czereśnie i borówki. Uwielbiam te dobroci lata. Pięknie bawcie się.
A ja tak mamuczkę.
No.
Mamo.
Dziewczynki pięknie się bawią, więc mama idzie pranko rozwiesić. Zobaczymy, jak to tam pójdzie. Jak się uda, to wstawię kolejne, ale myślę, że dzisiaj z tym praniem jednak rozpędzać się nie będę. My sobie sprawdzaliśmy kolejną grę Muzykanci z Bremy, tak?
Nie.
Tutaj chodzi o to, żeby zbudować wieżę wyższą od zbójów, ale jednocześnie niższą niż inni.
Najniższą.
Mamy różne zwierzaczki.
Następny lila.
Znaczy kroki. Mam.
Nie mam.
Suma.
Ja mam. Bingo. <laughs>
Już! Dawaj, gramy dalej. Ja mam dopiero jedno.
A ja mam było. Ja mam.
Ekstra.
Rajder.
Tu masz Raidera.
Nie mam.
Ja też sobie będę jeszcze układał, jak on.
Smaczek Everest.
Nie mam nic.
Talucha ma znaczek Everest.
Marcel.
No co?
Mhm.
Ekipa. Smaczek.
Bingo.
Skajki.
Skalki. Ja nie mam.
Bingo masz. Raz, dwa, trzy pod rząd masz.
Masz podwójne.
Tu masz i tu masz.
Tak, jeszcze o poranku pomyślałam, że poczytam parę stron. Jak widać, złapałam już nową książkę i to jest trzecia część tej serii na nową drogę życia. Wczoraj w ogóle zaczęłam wyzwanie u Ona Córki i książki, zaczytany lipiec, gdzie czytamy codziennie przez cały lipiec. Gramy we wczorajszą grę. I teraz tak, kogo by tutaj wybrać? Dobra, wezmę kotka. I teraz Lila. Kogo wybierasz?
O, dzięki.
Do króliczka możesz. A nie! Teraz a Dalia ma? Nie, Dalia teraz, bo Dalia nie ma.
Sek, świnka czy króliczek? Kogo chcesz? Kogo chcesz? No, to ja ci podam. Kogo chcesz? Pieska. Pieska?
Tak, masz pieska, to nie możesz już mieć
Kota.
kota.
Ale wymieni.
Muszę Wam się pochwalić moim takim małym sukcesem. Mianowicie dzieci moje i mojego męża oczywiście chodzą do siebie do pokoju się bawić. Nie na przymus, nie wygonione, tylko no ja rzucam hasło dziewczynki, trzeba, idźcie na górę, bo ja chcę tutaj posprzątać. Zero dyskusji, zero tutaj, wiecie, jakichś takich próśb, gróźb, przekupywania. Po prostu dziewczyny idą, bawią się tym, co chcą. Ło. I ja mam wtedy przestrzeń, żeby sobie nieco tutaj posprzątać, bo ostatnio u nas namiętnie odbywa się rysowanie flamastrami. To jest okej, bo sama dałam im flamastry, tylko że flamastry brudzą podłogę, wiadomo, no nie są to kredki. Schodzą w razie czego, tylko że po prostu też częściej trzeba, wiecie, latać z mopem, ale myślę, że z drugiej strony to jest dodatkowa mobilizacja, żeby jednak tą podłogę na bieżąco odświeżać. Ale naprawdę bardzo się cieszę, bo był czas, że dziewczyny nawet nie chciały słyszeć o tym, żeby iść do swojego pokoju. Im się to kojarzyło z karą. Wiadomo, że najlepiej było siedzieć tam, gdzie na widoku są rodzice. Co dla mnie nie do końca było wygodne, no bo wiadomo, czasem człowiek chce się trochę pokręcić, zakręcić, mieć tą, no właśnie, przestrzeń dla siebie. A w ostatnich tygodniach Jakoś tak sprawnie to idzie. No ale może faktycznie, jak to mówią, do pewnych rzeczy trzeba dorosnąć. I co? Ogarnę tutaj nieco i zrobię zdjęcia gry, którą w sumie odkryliśmy wczoraj. Jest to już inna gra, bo ona ma, wiecie, jakieś podzasady, ale widzę, tak jak dzisiaj właśnie jeszcze strzeliłam z nimi 3 rundki, że Lila już o tych zasadach pamięta i sama pilnuje, żeby, wiecie, wszystko przebiegało tak jak należy.
Mama, czy to tam był, wiesz?
U nas dzisiaj latko na talerzu, czyli leczo z ryżem. Nie ma cukinii, fakt faktem, ale jest papryka, pomidory, cebulka. Myślę, że będzie pysznie. Nasz pomysł na dzisiejszy pochmurny dzień to ciasteczka dla Enchantimalsów z masy solnej. Mamy różne foremki, głównie świąteczne. No ale no cóż. Dzisiaj powycinamy, upieczemy, jutro będziemy malować farbkami. Rodzice wykroili trochę czasu na wypicie kawci w spokoju. Dziewczynki malują swoje wczorajsze dzieła, czyli ciasteczka z masy solnej, tak? I teraz od rana trzeba było je oczywiście pomalować. No a mama pije wspomnianą kawcię. Wpuściłam trochę światła do tego domu, bo jest raczej szaro, więc wiecie, lipiec naprawdę wszedł tak jak <laughs> zazwyczaj, czyli ochłodzeniem, chociaż patrzyłam, że w sobotę ma być dość przyjemnie. Usiądę może, bo jakoś tak duszno jest. Nie wiem, co się dzieje, w każdym razie ja ostatnio ciągle narzekam, że jest mi pieruńsko duszno. No ale tak. Młodzież się bawi, bo tata pobrał aplikację do tego Hey Clay, gdzie jest pokazywane krok po kroku, jak można wykonać stworki. Myślę, że całkiem fajna opcja. I robią teraz chyba jakieś ślimaki z tej ciastolinki. A ja stwierdziłam, że skorzystam z tego, że jest, wiecie, taka chwila wolna i ogarnę nieco pościel. Kończy mi się już pranie, więc zaraz pewnie będę wstawiać następne, bo ostatnio tak znowu sobie pofolgowałam z tym praniem. I doszłam do etapu, że jak na przykład w sobotę, bo w sobotę ma być dość ciepło, pogoni nas nad jezioro, to nie będziemy mieć ani jednego ręcznika, bo to wiecie, co wizyta nad jeziorem, to generalnie ręcznik do prania, do prania. I nie wiem, czy Wam mówiłam, czy nie, w każdym razie doszłam do punktu, że dobrze by było, szczególnie dla dziewczyn, jakiś taki ręcznik typowo plażowy, bo one jednak mają troszeczkę inną strukturę, dokupić. I pelerynkę taką, bo to też jest bardzo wygodna opcja. Zarzucamy dziecku taką pelerynkę, żeby się lekko przesuszyło i wiecie, można się bawić dalej, jeść kanapki, czy tam dziecko sobie życzy.
Więc w koszyku wszystko jest, tylko że no jak to u mnie najczęściej bywa, od koszyka do realizacji zamówienia często gęsto jest konkretna droga. Zatem tak, ja biorę się w końcu za zmianę pościeli i zobaczymy. No plan jest taki, że idziemy na spacer z hulajnogą, na spacer dużo dłuższy, bo muszę nadrobić trochę kroki. Nieważne, bo wczoraj nabiło mi tylko 3000, ale wczoraj też miałam taki dzień, że musiałam po prostu trochę więcej posiedzieć, więc myślę, że skoro dzisiaj, wiecie, dzisiaj czuję się na siłach, to możemy jednak sobie trochę potuptać w imię zasady, że ruch to zdrowie. Zobaczcie, jakie tutaj super ślimory wyszły rodzince. Jest tata, Lila i Dalunia, tak?
A teraz robimy
A teraz będą robić pterodaktyla.
Ja jestem Dalia.
W ogóle mega fajna opcja ten Hey Clay. Tutaj było chyba 16 tych pojemniczków.
Znowu kulką.
No i kod QR właśnie do aplikacji.
Znowu kulą.
Weźmiesz, pokażesz ten filmik, jak to tutaj...
co? To weźmy tego ślimaka.
A dobra, to weźcie tego ślimaka.
No i po kolei się robi.
No mega po prostu.
Pyk. Potem można wziąć następne.
No, pyk.
Następne. I tam po kolei co trzeba z nim robić.
Bomba. Ekstra. Dobra, dzięki, nie przeszkadzam wam, wymieniam pościel. Wynurzyliśmy się z pieczary, ale powiem szczerze, że aż strach dalej odchodzić. Nie wiadomo, czy zaraz nie lunie. Póki jestem na świeżo, bo przed chwilką <laughs> skończyłam czytać, wczoraj zaczęłam, dzisiaj skończyłam. Muszę powiedzieć, że to była dość dobra książka. Wciągnęła. A generalnie wydaje mi się, że przy książkach o to chodzi, żeby dawały jakąś rozrywkę. Przynajmniej ja tak patrzę na te powieści obyczajowe, że to ma być taka przyjemna rozrywka. Książka przeczytana. Znowu była historia młodej pary, Kariny i Mateusza, którzy spotykają się po latach. On kiedyś prowadził mega imprezowy styl życia i stwierdził, że chce się po prostu zmienić. Spotyka dziewczynę, odpowiednią dziewczynę i decydują się na ślub, ale nie może być tak prosto, bo dziewczyna nie jest do końca szczera. Ma też przyjaciółkę, która nie jest do końca szczera, może tak to ujmę. Też bardzo podobało mi się to, że rodzina głównej bohaterki Tosi, czyli właśnie właścicielki agencji weddingowej na nową drogę życia, została tym razem tak bardziej wciągnięta w tą książkę. Dowiadujemy się czegoś na ich temat i są takimi bohaterami, można powiedzieć, z krwi i kości, których poznajemy, którzy mają jakieś problemy, a nie stanowią tylko tła pod tytułem Zaprosiliśmy Tosię na obiad niedzielny na zrazy. Gdzieś tam jakaś taka historia, wiecie, jakiś dramat też był dosyć przyjemny, było trochę lowków w przeróżnych, że tak powiem, kombinacjach, zatem naprawdę uważam, mówię, to była przyjemna książka, tak żeby po prostu zaspokoić swoją potrzebę rozrywki. Mój wynik, jeśli chodzi o dzisiejszy trening, to 43 minutki, jak widać. Kalorii naliczyło tyle, ale to generalnie moim zdaniem nie ma co się sugerować tymi kaloriami, bo to podobno czasem pokazują za dużo, czasem za mało, więc... No ale najważniejsze, że jednak udało się wyrwać chwilę na ćwiczenia. Chociaż, jeśli mam być szczera, to byłam pewna, że dzisiaj się nie ruszę, że nie dźwignę się, bo kiepsko się czuję, powiem Wam szczerze. Jeszcze teraz jest spoko, ale właśnie wcześniej było kiepsko. No, przeszliśmy się na spacer, taki malutki, bo nie wiem, ile on mógł trwać, z pół godziny dosłownie. No ale padało i w sumie co chwilę pada, no ale tak wiecie, teraz patrzę na to zupełnie inaczej, bo mam z tyłu głowy, że hej, podlało ogródek, ty nie musisz podlewać, wszystko będzie rosło, fasolka będzie rosła i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie, człowiek zmienia swoje podejście do pewnych rzeczy. Teraz co? Prysznic. Myślę też o jakimś olejowanku, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio moje włosy zaznały olejowanka. Jakaś książka myślę, bo skończyłam tamtą, więc trzeba by sięgnąć po coś nowego. I tak, jeśli chodzi o mnie, to ja oczywiście uszykowałam sobie mały TBR, który w ogóle wskoczył na Goodreads. Muszę tam zaktualizować się, że książkę przeczytałam. Jakoś tak mnie to, powiem Wam szczerze, motywuje. No i mam wszystkie książki under control. I tak, wypożyczyłam sobie też lampiony i troszeczkę się boję, no bo też przeczytałam mnóstwo takich skrajnych opinii na temat tej książki. Znowu, jest to konkretna książka, jak widać ponad 600 stron. Spotkałam się w ogóle z opinią, że ludzie kupują książki, które mają mniej niż 400, inne pomijają, no ale no czasem jednak wiecie, być może fabuła, akcja i tak dalej, to wszystko wymaga tego, żeby po prostu powieść była tak duża objętościowo. Chciałabym też przysiąść znowu do warsztatów. Jestem teraz na treningu trzecim, czyli to jest 115 strona, ale faktycznie czytam tą książkę i potem staram się wykonywać te zadania, zastanawiać się nad tym, co mogę wyciągnąć z tej książki, no bo no wiecie, generalnie Dlatego też ją kupiłam, żeby coś wyciągać. No i tak, w związku z tym, że ma się pojawić właśnie taki film z Blake z Plotkary, jakoś tak, nie wiem, nie leży mi ta aktorka. Pomyślałam, że przeczytam książkę i kto obstawia, że nie dotrę koniec końców na film, bo ja tak obstawiam, ale jakaś chęć we mnie jest, żeby film obejrzeć i porównać z książką. Podobno jest ona dosyć ciężka, bo pojawia się tutaj motyw przemocowego związku, więc no jestem ciekawa. I tutaj mam coś takiego, co wyszeptał nam deszcz. Taka raczej dość, dość, dość zwięzła, nawet nie ma 300 stron. Zobaczymy, jak mi ona przypadnie do gustu.
I patala.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w piątek, już nieco lepszej kondycji niż to byłam ostatnio. Wczoraj w ogóle był dla mnie ciężki dzień, ale dzisiaj wyspałam się, naprawdę wyspałam się i stwierdziłam, że jeśli dzień ma wyglądać inaczej, to ja też muszę coś zrobić inaczej. Zatem ogarnęłam się, kawcia na mnie czeka. Dzisiaj mam w planach dopić kawcie, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio jakoś tak z kawcią mi nie do końca po drodze. I zrobiłam sobie od razu w mniejszym kubku, bo robiłam w zaparzarce, ale umówmy się, ja 750 ml kawy raczej sama nie wypiję. I tak, najpierw trochę ogarniam, bo nie wiem, co się stało w salonie, ale jakby tutaj jakaś bomba wybuchła, więc zbieram pranie. W ogóle wyszło słonko, więc może dzisiaj uda się strzelić jakiś taki przyjemny spacer. I tak, ja tutaj chodzę, bo miała być niby praca samodzielna, ale wychodzi na to, że mama, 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 mama jest potrzebna.
Fryzjer.
Tak, kochanie, fryzjer.
Ojejciu, fryzjer.
Bo dałam im nowe ubieranki, dziewczyny bardzo lubią ubieranki i w ogóle nie wiem, czy ktoś pamięta, ale kiedyś, kiedyś Lila w kalendarzu dostała takie ubieranki, że były wszędzie takie same lalki i było mnóstwo ubrań i robiło się stylizację. Tych ubrań trochę zawsze zostaje. I dziewczyny robią tak, że po prostu rysują sobie nowe lale i je ubierają. Liluś, masz, kochanie, gdzieś tą swoją lalę, co sama narysowałaś i ubrałaś? Dasz mi jedną?
Mam tam.
To daj mi jedną na chwilkę. To Wam pokażę, bo to jest naprawdę spoko opcja właśnie, żeby te naklejki tak, wiecie, porządnie od A do Z wykorzystać.
Nie.
Pokażę Wam, o, zobaczcie, Lila sobie rysuje lalę. Tutaj akurat ta lala jest żółta, więc tak średnio ją widać, ale wykorzystuję resztę naklejek, przykleję jej kokardki, zegarki, naszyjniki, buciki. Całkiem spoko pomysł, co? I to sama zaczęła tak robić. Ja czekam na pranko, przy okazji wynoszę to, co już wyschło. Ostatnie dni nie rozpieściły, więc suszyłam pranie w domu, a co za tym idzie, trochę to trwało.
A przy okazji powynoszę kubki, bo na sypialni zawsze robi się taka kolekcja kubków i szklanek z wodą, bo to wiadomo, człowiek na noc bierze wodę. I potem to tak zostaje i tak zostaje i potem jak znoszę, to wiecie, po prostu hurtem. Ale tak jak przeglądam ubrania, to ja Wam chyba nie pokazywałam moich łupów, przynajmniej tak mi się wydaje, jeśli się powtarzam, to wybaczcie, ale miałam któregoś dnia farta w lumpiaczu, bo trafiłam na dwie takie same sukienki. I to w dodatku w rozmiarach pasujących na moje dziewczyny, więc od razu wzięłam. Jakoś tak mi się to kojarzy ze świętem Patryka. To jest ta koniczynka, ta tęcza. No ale w każdym razie stwierdziłam, biorę, biorę. Bo naprawdę wydaje mi się, że są dość ładne. Trafiłam też w ogóle, niektórzy będą się śmiać, coś z elfem. Tak, idealnie na grudzień. Mamy lipiec. Ja wiem, ja sobie z tego zdaję sprawę. Trafiłam jeszcze taką, zobaczcie. Dość ładna taka chyba. Tutaj ma takie delikatne kwiatuszki. Tutaj coś takiego nieco cieplejszego tu w tej części, taki jakby sweterek, a tutaj taki delikatny materiał właśnie w te kwiatki. I trafiłam jeszcze o taką sukienkę, którą zaraz idę schować. Też ładna w takie delikatne kwiatuszki. Tak, zatem wszystko rozkładam na swoje miejsce. Może otworzę tu okno. Nie wiem, ostatnio albo ja mam jakieś takie złe czucie pogody, albo jest wiecznie duszno. Pomimo tego, że zrobiło się chłodniej, bo jest 20 stopni, to ja ciągle mam wrażenie, że jest duszno, że to powietrze stoi i że koniec końców nie ma czym oddychać i że mnie nawet, wiecie, w takich fruwajkach, sukienkach jest duszno. Nie wiem, o co chodzi. Menopauza mnie chyba dopadła jakaś. I tak, ja tutaj czekam. 19 minut. Jak wcześniej wchodziłam na górę, to były 23 minuty, a myślę, że tak z 10 minut temu wchodziłam, więc tak. Zrobię od razu zdjęcia, skoro już jestem na górze, rzeczy na Vinted, bo ostatnio odważniej wystawiam rzeczy, wystawiałam też kilka książek dziewczyn, bo już widzę po prostu, że pewne rzeczy nie wzbudzają takiego zainteresowania i widzę też, że no już te krótkie treści może nie do końca są u nas dobre. Wiadomo, że nie pozbędę się wszystkich od razu, bo też no Dalia, wiecie, czasem ma takie dni, że ona z tych dłuższych treści wysłucha ze dwie strony, więc wolę po prostu jej wtedy dawkować coś krótszego, ale tak, żeby od A do Z przeczytać. A Lila to już jest stara wyjadaczka, ona, wiecie, nie zasypia w ogóle w trakcie czytania książek.
I co? I no, że jednak już tutaj te dłuższe treści będą wskazane, żeby to tak, wiecie, stopniowo, stopniowo rozszerzać, bo lektury, ja ciągle o tym myślę. W ogóle jakiś czas temu rozmawiałam z koleżanką i ona mi powiedziała, że w szkole nie ma już prac domowych, co dla mnie, ja pewnie tutaj wzbudzę wielką kontrowersję, nie jest dobrym posunięciem, bo wiecie, ta praca domowa tak czy inaczej zachęcała dziecko do tego, żeby coś ekstra zrobić poza szkołą, bo umówmy się, 45 minut lekcji, gdzie mamy 15 minut zabrane na jakieś takie pierdoły, typu sprawdzenie obecności, powtórzenie jakichś tam materiałów, tu często ktoś wchodzi do klasy, o coś tam pyta, tu mamy jakieś ogłoszenia parafialne, że będzie jakiś tam apel. Więc koniec końców tego nie ma za dużo. I potem dziecko tak jakby wraca do domu, nie ma, większość dzieci nie ma mobilizacji, żeby, wiecie, samodzielnie coś tam sobie poćwiczyć, umówmy się. A rodzice też często mają takie podejście, że nic nie ma zadane, to se coś porób. I potem okazuje się, wiecie, po jakimś czasie, że wychodzą braki, braki gigantyczne. Ja też bazuję na moim doświadczeniu korepetytorskim, jak to brzmi, bo ja na korki latałam ładnych parę lat i powiem Wam szczerze, że było widać, że w momencie, kiedy ktoś nie przyswoił czegoś, to potem się ciągnął za nim taki ogon, który po prostu, wiecie, ciągle się tak wydłużał i wydłużał i wydłużał. I ja na przykład z dzieciakami z szóstej klasy musiałam powtarzać jakieś rzeczy z trzeciej klasy, więc zobaczcie, jak te zaległości się nawarstwiały. I ja wiem, można powiedzieć, że w szkole jest mnóstwo rzeczy niepotrzebnych. Okej, tak, jak najbardziej. Znaczy, potrzebnych i niepotrzebnych, zależy jaką kto tam planuje dalej przyszłość. Ja wiem też, że są mega rozwinięte kalkulatory, laptopy i tak dalej, ale wydaje mi się jednak mimo wszystko, że człowiek powinien też sam umieć policzyć, choćby też między innymi po to, żeby nie dać się oszukać w sklepie. Ja na przykład bardzo cenię sobie to, że w szkole mega szybko panowałam procenty, bo teraz jak widzę gdzieś tam, wiecie, minus 30, to ja sobie sama potrafię szybko w sklepie przeliczyć, ile za co zapłacę i nie muszę, wiecie, stać i tu, pyk, pyk, pyk robić tak, bo sobie to po prostu przeliczę. Przerachuję sobie też w sklepie, na przykład jak, nie wiem, wybieram się czasem z określoną gotówką i ja umiem sobie mniej więcej przerachować w głowie, ile za to zapłacę, czy się zmieszczę, czy się nie zmieszczę. Moje dzieci zażyczyły sobie jeszcze placuchy. I tak, jedna ma z serkiem i z syropem, druga ma tylko z syropem. Smacznego, dziewczynki.
Generalnie to super wstrzeliliśmy się ze spacerem, bo zdążyliśmy wrócić na spokojnie do domu, przygotować obiad i zaczęło padać. Wiecie co? Dzisiaj w ogóle tak, rozpakowałam w końcu ręczniki, które dostaliśmy chyba na wesele. I pomyślałam, że to będzie spoko rzecz, żeby zrobić akwarium, więc tak, mamy przygotowaną wodę, roślinki, bąbelki. Tutaj Lila przygotowuje nam rybki, jest kłapicki krab, jest ośmiornica, są różne ryby. Tutaj Dalucha też przygotowała nam rybki, ja teraz je wycinam i zaraz co? Będziemy wrzucać rybki do akwarium, nie? Coś nam tutaj wyszło, niektóre ryby tak jakby pływają, bo zobaczcie, one tak są na nitkach, niektóre są przyklejone. Lila zrobiła nam piękną syrenkę Kłapickiego. Oj, ośmiornica nam się... O, i jest spoko. Z delfin, także jeszcze Dalucha weźmie naklejki i ozdobi to nasze akwarium. Brakuje mi 500 kroków do mojego celu, więc idę robić kroki. Ach, te szalone piąteczkowe wieczorki. Czytam książkę, czy kogoś to zaskoczy, ale nie wciąga, nie wciąga jak poprzednie części. Muszę powiedzieć, że małe rozczarowanko, bo byłam pewna, że będzie tak jak przy poprzednich, czyli wiecie, że skończę gdzieś tutaj dnia poprzedniego, ale nie, w sumie ledwo liznęłam początek. Dzisiaj jakoś tak próbuję się wkręcić, ale nie idzie mi to za bardzo. Zobaczymy, jak będzie potem, bo powiedzmy, że coś zaczyna się dziać, ale no właśnie, to jest to, o czym ludzie pisali w komentarzach, że pojawia się tutaj wysyp nazwisk i boję się, że koniec końców pogubię się w tych wszystkich osobach.